Jubileusz stutrzydziestolecia świętuje w tym roku Bursa, a obecnie internat imienia Tadeusza Kościuszki działający przy pierwszym liceum ogólnokształcącym w Nowym Sączu. Uroczystość była okazją nie tylko do krótkiej akademii, ale także do odsłonięcia pamiątkowego muralu autorstwa magistra Morsa. To wizerunek patrona internatu, czyli Tadeusza Kościuszki.
Ogromnie się cieszę z tego, że taka piękna rocznica. Bardzo, bardzo y, tak naprawdę spodobały mi się słowa, które powiedział ksiądz w błogosławieństwie, y, żeby w tych murach gościła życzliwość, ale też pracowitość i odpowiedzialność. Nawet jeśli brzmi to dla was może troszeczkę drętwo, to to naprawdę są bardzo, bardzo dobre życzenia. Mam nadzieję, że tak właśnie będziecie się tutaj y, czuli.
Bursa imienia Tadeusza Kościuszki powstała końcem dziewiętnastego wieku jako miejsce zamieszkania dla ubogiej młodzieży z terenu Sądecczyzny, która chciała kształcić się w Nowym Sączu. Placówka została uruchomiona dzięki zaangażowaniu lokalnej społeczności, a jej istnienie od samego początku było związane z pierwszym gimnazjum i pierwszym liceum imienia Jana Długosza.
Internat powstał dzięki pracy wspólnej, dzięki poczuciu wspólnoty, ponieważ do powstania tego internatu przyczyniła się lokalna społeczność miasta Nowego Sącza po to, żeby dzieci ubogie z Sądecczyzny, ale także z powiatów południowej Małopolski mogły pobierać naukę właśnie tutaj w naszym gimnazjum, a miały godne warunki do bytowania właśnie w tym pomieszczeniu. Alternatywą wtedy dla edukacji był albo Kraków, albo Podoliniec na Słowacji, więc Nowy Sącz sto trzydzieści lat temu również takie miejsce przygotował.
Jubileusz stutrzydziestolecia istnienia bursy, a dziś internatu, to także okazja do wspomnień.
Stąd wychodziły też małżeństwa, które są <laughs> naprawdę... Młodzież poznawała się tutaj, tak, poznawała się tutaj, tu się poznali, przeszli cały okres edukacji, poszli w świat.
W trakcie uroczystości wychowankowie placówki przypomnieli historię powstania bursy, okoliczności jej przekształcenia w funkcjonujący do dziś internat, a także życiorys patrona, czyli Tadeusza Kościuszki.
Tadeusz Kościuszko zapisał się na kartach historii jako bohater dwóch narodów – Polski i Stanów Zjednoczonych. Był wojownikiem, przywódcą i patriotą, który służył w amerykańskiej armii podczas wojny o niepodległość, a także przywódcą późniejszej insurekcji kościuszkowskiej przeciwko zaborcom w okupowanej Rzeczypospolitej.
Życzenia dla całej społeczności internatu pierwszego liceum ogólnokształcącego przekazały władze miasta, władze Wydziału Edukacji i Wychowania, a także dyrekcja szkoły pierwszego liceum.